Zadanie. Suma krawędzi prostopadłościanu wynosi 280 cm. Oblicz długość tych krawędzi, jeśli ich stosunek wynosi 1 do 2 do 4. Niekiedy uczniowie zapominają, jak oznaczyć ten stosunek. Warto tutaj przy liczbach wstawić x, czyli 1x, 2x, 4x. Ale ja to wykonam już na rysunku. Ta krawędź to nie jest 1, tylko 1x. Ta krawędź to nie jest 2, tylko 2x. Ta krawędź to nie jest 4, tylko 4x. Trzeba do tego stosunku przykleić xiki. No i teraz zastanówmy się, ile mamy takich krótkich krawędzi x. Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy 4x. Ile mamy krawędzi o długości 2x? Raz, dwa, trzy, cztery. Również 4. 4 razy 2x. I również mamy 4 krawędzie pionowe, 4 razy 4x. A suma tych wszystkich krawędzi w treści to jest 280 cm. Dalej wykonujemy poszczególne mnożenia. 4x dodać 8x dodać 16x równa się 280. Suma x'ów to 28x równa się 280. Po podzieleniu przez liczbę stojącą przy x, przez 28, otrzymujemy, że x jest równy po prostu 10 cm. I w tym momencie obliczymy krótką krawędź, czyli samego x. To jest 10 cm, 2 razy 10, 20, 4 razy 10, 40. Możemy już dać odpowiedź. Krawędzie tego prostopadłościanu mają wymiary 10 cm na 20 cm na 40 cm.